Nieoczekiwany obrót po rezygnacji Macieja ze S O P W. Fani programu piszą wprost, burza w komentarzach po najnowszym odcinku Ślubu od pierwszego wejrzenia. Gdy tylko okazało się, że Maciej zrezygnował z dalszego udziału w programie, fani od razu zareagowali. Internauci są mocno podzieleni. Jedni rozumieją decyzję uczestnika, inni ostro go krytykują. Najnowszy odcinek Ślubu od pierwszego wejrzenia wywołał ogromne emocje wśród widzów. Wszystko za sprawą zaskakującej decyzji Macieja, który ogłosił, że nie chce być dłużej w programie. To, co się wydarzyło w hicie T V N, skomentowali fani produkcji. Maciej ze Ślubu od pierwszego wejrzenia zrezygnował z programu. Wielki finał jedenastej edycji Ślubu od pierwszego wejrzenia zbliża się wielkimi krokami. Już w najbliższy wtorek drugiego grudnia widzowie zobaczą ostatni odcinek kontrowersyjnego eksperymentu, w którym ekspertki połączyły w pary Karolinę i Macieja, Kasię i Macieja oraz Kaję i Krystiana. Dziś z pewnością wszyscy fani zastanawiają się, jak potoczą się losy uczestników i czy zdecydują się na kontynuowanie swoich małżeństw. Niestety, tuż przed finałem doszło do zaskakujących scen. Maciej ze Ślubu od pierwszego wejrzenia zrezygnował z dalszego udziału w programie, nie ukrywając przy tym emocji. Podjąłem decyzję odnośnie tego programu. Z dniem dzisiejszym rezygnuję z programu. Nie rezygnuję z Kasi, ale rezygnuję z programu, z wywiadów, ze wszystkiego. Poczułem się kilka razy urażony. Uważam, że program uderza bezpodstawnie w moje dobre imię i kończę dzisiaj program.
Wyznał Maciej, a później tłumaczył powód swojej decyzji. Fani ślubu od pierwszego wejrzenia komentują decyzję Macieja. Po emisji najnowszego odcinka Ślubu od pierwszego wejrzenia w mediach społecznościowych zawrzało. Na oficjalnym profilu programu na Facebooku momentalnie pojawiły się komentarze. Okazuje się, że decyzja Macieja mocno podzieliła internautów. Jedni nie mogą uwierzyć, że uczestnik tuż przed finałem wycofuje się z programu. Fani ostro podsumowali Macieja i apelują do Kasi. Dziewczyno, uciekaj od niego, facet masakra, czterdzieści lat, a tak niedojrzały, że szkoda słów. Facet ma czterdzieści lat, a zachowuje się jak dzieciak. Przecież wiedział, jak ten program wygląda, a teraz rezygnuje? Grzmią internauci, pojawiły się również inne głosy. Spora część fanów stanęła w obronie Macieja. Dobrze facet zrobił, żeby cały czas kamery, jeden mądry w tej edycji postawił na swoim. Brawo Maciej, dobra decyzja, a to i tak nie wpłynie na ich wzajemne relacje. Sądzę, że produkcja zadawała pytania szukając sensacji, gdzie jej nie było, nic na siłę, dobrze zrobił. Czytamy w komentarzach. Nie brakuje również wpisów, w których fani programu wciąż wskazują Kasię i Macieja jako najlepiej dobraną parę tej edycji. Myślicie, że ich małżeństwo przetrwa, a Maciej pojawi się w finale Ślubu od pierwszego wejrzenia?